Dzień dobry, Paweł Gwardys, Masz Wybór, Activ. Zapraszamy do następnego odcinka naszej serii. Witam jeszcze raz. Spotykamy się dzisiaj na filmie, w którym chciałbym króciutko na początku podsumować to, co zrobiliśmy do tej pory. Nakręciliśmy już ponad 10 filmów. Mam nadzieję, że dostali Państwo troszkę odpowiednią dawkę wiedzy na temat tego, co proponujemy, czyli nowe rozwiązania, które chcemy wdrażać w produkcji sadowniczej. Bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, które znalazły się pod filmem. Szczególnie dziękuję naszym zagorzałym fanom, panu Adamowi Wiśniewskiemu i Marcinowi Łuczakowi, którzy z wielką uwagą śledzili nasze filmy i zamieszczali bardzo dla nas przydatne komentarze. Chciałbym w związku z tym zaprosić panów do nas, do firmy, żeby przy kawie porozmawiać o szczegółach i odpowiedzieć na panów wątpliwości. Jeśli chodzi o dzisiejszą naszą propozycję, to wracam do Activicura, ponieważ jesteśmy już w momencie, kiedy możemy zastosować Activicur, czyli nasz preparat, który łącznie z kaptanem doskonale zwalcza parcha, działa na parcha, działa na zgorzele kory, działa w sposób systemiczny i kontaktowy. Pokażę Państwu, jak wygląda rana zgorzelowa po roku, po sezonie stosowania Activicuru. Ocenicie Państwo, jak ten Activicur właśnie poradził sobie ze zgorzelą. No i mam nadzieję, że udało nam się Państwa chociaż częściowo namówić na skorzystanie z bardzo dobrego rozwiązania, naszym zdaniem, jeśli chodzi o ochronę przed parchem. Będzie też troszkę inna konwencja dzisiejszego filmu, ponieważ chciałbym Państwa zaprosić do udziału w testowaniu trzech preparatów, które będziemy chcieli wprowadzić do sprzedaży. Preparaty, które mają nam pomóc w walce ze zgorzelami kory. No cóż, to zapraszam do testu.
Na początku zobaczymy, jak wygląda rana zgorzelowa na drzewie, który w zeszłym roku systematycznie używany był Activicur. Zapraszam do testu. Teraz widzimy właśnie ranę powstałą w wyniku zgorzeli i w zeszłym roku w tym sadzie od początku sezonu stosowany był Activicur co 7, 10 lub 14 dni, w zależności od tego, jaka była pogoda. Jak widzicie Państwo, drzewo jest w takim stanie, który wskazuje na to, że bakteria, która powoduje zgorzel, została zwalczona. Kalus zaczął produkować nową tkankę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na jesieni lub na początku zimy. Zaznaczymy to drzewo i tą ranę i będziemy obserwowali ją przez cały sezon wegetacyjny. Zaznaczymy ranę, tą, którą widzimy po zastosowaniu Activicura. Zaznaczymy ją X-em, żeby też ocenić, jak będzie sprawował się Activicur w drugim sezonie stosowania. A teraz zapraszam na pierwszą część testu, w którym będziemy testowali trzy produkty, które mają nam pomóc w walce ze zgorzelami kory i drewna. Wiem, że w tej chwili nie jest zbyt dobry moment na czyszczenie ran takich zgorzelowych, ponieważ jest kwitnienie. Natomiast dopiero teraz przyszedł nam taki pomysł na zrobienie testu. W związku z tym spróbujemy, jak wyjdzie nam ten test. Efekty obejrzymy na jesieni i na początku zimy. Znaleźliśmy ładną ranę. Test będzie polegał na tym, że wyczyścimy tą ranę i spryskamy 100% kwasem podchlarowym. Zaczynamy czyścić.
Rana wyczyszczona. Teraz spryskamy 100% substancją, czyli kwasem podchlarowym. Należy zachować przy tym ostrożność, ponieważ jest to substancja żrąca dla skóry. Mamy w spryskiwaczu kwas 100% i spryskujemy ranę. Staramy się zrobić to w miarę dokładnie, żeby dosyć dobrze spryskać ranę, żeby dostał się ten kwas w każdy zakamarek. W dalszym ciągu jesteśmy w sadzie, w którym nie był stosowany Activicur. I mamy następną ranę, którą potraktujemy, wyczyścimy i potraktujemy 50% roztworem kwasu podchlorawego. Zaczniemy od czyszczenia. Przejdę z drugiej strony, żeby dokładnie wyczyścić ranę.
Tę ranę mamy wyczyszczoną. To, że krawędzie są takie chropowate, niegładkie, to sprzyja lepszemu zalewaniu i kalus wtedy szybciej się rozwija. No i teraz przystąpimy do dezynfekcji rozcieńczonym 50 do 50 kwasem podchlorawym. A tu jeszcze troszkę poprawię. Czyli spryskujemy kwasem podchlorawym. W tym przypadku chyba niestety stracimy tą gałąź, ponieważ ona była zainfekowana w całym swoim obwodzie. Także zobaczymy, jak się zachowa. Mamy dezynfekcję zrobioną. Oczywiście zaznaczymy każdą naszą próbkę, żebyśmy no, wiedzieli, jak działa poszczególny preparat. Czyli zaznaczam nasze drzewo. To oznaczymy jako B, a oznaczyliśmy drzewo, które dezynfekowaliśmy 100% kwasem podchlorawym. Teraz będziemy testowali drugi preparat, to jest nadtlenek wodoru stabilizowany srebrem. Nalewamy do naszego spryskiwacza. Spryskiwacz, którego ja dzisiaj używam, to jest specjalny spryskiwacz, który jest odporny na wszystkie substancje żrące, żeby od tych substancji, które używamy, nie rozpuściły nam się dysze i inne elementy. Na razie będziemy stosowali 100%, a potem będziemy stosowali preparat rozcieńczony 50 na 50. Szukamy rany. No teraz spróbujemy zmierzyć się z następną raną spowodowaną przez Nectria galligena. Czyli czyścimy.
Rana wyczyszczona, może jeszcze troszkę poprawię. Jak widzicie, sprzęt działa, czyści rany bardzo dobrze. No i teraz zakładam rękawice i zrobimy dezynfekcję. Sam jestem ciekawy, jak zadziała preparat, czyli nadtlenek wodoru na drzewa, które są w pełni wegetacji. A no muszę jeszcze troszkę napompować. Spryskujemy ranę dosyć dokładnie. Pokazuje nam się piana i bardzo dobrze. Preparat spływa. Będziemy obserwowali, jaki to będzie miało wpływ na korę później. Dobrze, teraz przechodzimy do testowania nadtlenku wodoru rozpuszczonego w proporcji 50%. Taką próbę zaznaczamy literą C. O, C, żebyśmy później wiedzieli, co tutaj zastosowaliśmy.
A mamy czwartą ranę, którą potraktujemy roztworem nadtlenku wodoru rozcieńczonym 1 do 1. Najpierw wyczyścimy ranę przy pomocy mojego urządzenia. Takie urządzenia mamy w sprzedaży. Bardzo pomocne przy czyszczeniu ran. No myślę, że rana w miarę dobrze wyczyszczona i stosujemy roztwór nadtlenku wodoru, który jest stabilizowany srebrem. Jak wiemy, i nadtlenek wodoru, i srebro posiadają właściwości dezynfekujące. No i próbujemy.
Obficie spryskujemy ranę i zaznaczamy, że jest to próbka D. Może to D nie jest podobne do D, ale D to D. A może jeszcze raz napiszę D, żeby było ładne, bo jak dzieci będą oglądały, to powiedzą, że mogą pisać niezbyt starannie. O, teraz lepiej wyszło. Trzecim preparatem, który będziemy testować, jest Bisteran, o którym już wcześniej mówiliśmy. No i jak w poprzednich próbach zbadamy jego skuteczność 100% roztworu, a potem 50. Uruchamiam znów moją maszynę. Dobrze, czyli wyczyszczoną ranę traktujemy bisteranem rozcieńczonym w proporcji 1 do 1. Proszę Państwa, jak zwykle tutaj w tym sadzie. O, tak, ale też nam się pieni. Też nam się pieni. Dokładnie opryskamy. Z tej strony, z tej. Myślę, że jak ktoś by się zdecydował, tak jak ja, na czyszczenie ran w tym okresie, no to powinien uważać już na liście i na kwiaty.
Ponieważ liście i kwiaty na pewno będą poparzone. Ale dla eksperymentu zobaczymy, co się będzie działo. Jeszcze będzie jedna próba. Zaznaczamy E. Proszę Państwa, i tutaj takie ładne E napiszemy. Proszę w komentarzach napisać, kiedy by Państwo chcieli, żebyśmy wrócili tutaj do tych próbek i zobaczyli, co się dzieje. No, znaleźliśmy taką piękną ranę, bardzo dużą, którą potraktujemy bisteranem w stężeniu 100%, ponieważ poprzednią próbę zrobiliśmy 1 do 1, a ta ostatnia próba to jest 100% bisteran. No tutaj nam troszkę czasu zejdzie, żebyśmy wyczyścili tą ranę, ale zobaczymy, jak sobie poradzi z tym mój sprzęt. Radzę zakładać okulary, ponieważ no tutaj te trociny wpadają w oczy, ale ja już spróbuję bez ochronnych okularów. No właśnie mówiłem, BHP.
Zaletą mojego sprzętu jest to, że obroty, jakie uzyskuję, to jest około 20 tysięcy obrotów na minutę. Także czyszczenie jest dosyć szybkie i dokładne, ale będę musiał przejść na drugą stronę. Dobra, mamy ranę w miarę dobrze wyczyszczoną. Zakładam rękawiczki. To jest chyba największa rana zgorzelowa, jaką mamy w naszym teście. Dlatego ciekawe, jak wypadnie test. Jak zwykle bardzo blisko, żeby nie poparzyć liści czy kwiatów. Zobaczymy, ponieważ jak działają te preparaty wszystkie, ponieważ mamy wegetację, czyli już mamy ruch w wiązkach przewodzących. Zobaczymy, czy te wszystkie preparaty zostaną wciągnięte do wiązek i czy w ten sposób będą również zwalczały bakterię, która jest już głębiej, do której nie mamy takiego bezpośredniego dostępu. Czyli tą próbkę oznaczamy literą F. Mam nadzieję, że będziemy mogli później powiedzieć fantastycznie lub fajnie. Próbowaliśmy w naszych testach trzy preparaty. Jeden, który mamy już w sprzedaży, czyli Bisteran. Pozostałe, no niech zostaną na razie naszą niewiadomą.
Sprawdzimy, jakie dadzą efekty. Będziemy obserwowali do jesieni wszystkie te próby. Jeżeli będą bardzo <clears throat> dobre wyniki lub dobre, będziemy wprowadzali te pozostałe również do sprzedaży. Proszę jeszcze raz o komentarze. Dobrze, proszę Państwa, w tej chwili nadaje się tylko do tego, żeby zmienić odzież i wyczyścić sobie okulary, bo w sumie nic nie widzę. Do zobaczenia ręką Shreka. Do widzenia.